Już 15 kwietnia swój ostatni mecz w sezonie zasadniczym rozegrali zawodnicy Gwiazdy. Rudzianie potrzebowali zwycięstwa nad nieobliczalnym GKS-em Ekom, żeby zachować szansę na bezpośredni awans do futsal Ekstraklasy. Spotkanie kapitalnie rozpoczęło się dla gospodarzy. Po 54 sekundzie Michał Chyży przymierzył z dystansu, a piłka zatrzepotała w siatce. Halembianie chcieli pójść za ciosem, ale szwankowała skuteczność. Przyjezdni nie ograniczali się do zabezpieczenia dostępu do własnej bramki, również kilkakrotnie sprawdzili w pierwszej połowie formę Aleksandra Waszki. Czystych sytuacji strzeleckich było jednak jak na lekarstwo. Na początku drugiej odsłony dwukrotnie przed szansą stanął Maciej Ponikowski, ale górą był golkiper. Na kolejnego gola kibice musieli czekać aż do 37 minuty. Rudzianie wyprowadzili kontratak, Jakub Naleśnik wystawił futsalówkę jak na tacy Mateuszowi Mrowcowi i było 2-0. Nowiny rozpoczęły grę z lotnym bramkarzem i szybko straciły trzeciego gola. Próbkę swoich snajperskich umiejętności dał Waszka.
Bramkę dla Gwiazdy Ruda Śląska zdobył bramkarz.
W 39 minucie nadzieję w serca gości wlał jeszcze Ponikowski z bliska, pakując piłkę do bramki. Minęło kilkadziesiąt sekund, a niefortunnie pokonał własnego golkipera głową Chyży. Do samego końca zespół Piotra Lichoty dążył do wyrównania, ale Halembianie nie dali sobie wydrzeć cennego zwycięstwa.
Wydaje mi się, że gra jest satysfakcjonująca. Tutaj nie można powiedzieć, że my tutaj bazujemy cały sezon na szczęściu, bo uzbieraliśmy naprawdę bardzo dużo punktów i jesteśmy zadowoleni z tej rundy zasadniczej.
Mamy mecz, w którym potrafimy, jak z Polkowicami niedawno u siebie, strzelać wszystko i prowadzić do przerwy 4-0, po czym przychodzi następny mecz i stwarzamy do przerwy 5-6 sytuacji i nie wykańczamy żadnej.